Hej, siemano wam wszystkim z tej strony Manta i kontynuujemy sobie naszą parszywą kompanię, misja cel o dużym zasięgu dzisiaj. W sumie kontynuacja tej misji, bo już żeśmy sobie ją rozpoczęli w poprzednim odcinku, siódmym, to jest ósmy bodajże, o ile się nie mylę, ale mogę się mylić. I już jakiś wybuch słyszę, ale widzę czarny ek. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj.
Pieprzony czwartego lipca, hurra!
O, pieprzony czwartego lipca, hurra, no to akurat
Jazda, panowie!
zapisywanie. Kieruj się w stronę Ki-, y, kryjów. Kieruj się w stronę Kiryl-, Kirylenki, Boże.
Okej. Upewnijcie się, czy wasza broń jest koszerna. Sprawdźcie amunicję i miejcie oczy szeroko otwarte.
No problem.
B M D na dwunastej, jazda w prawo, już, już, już!
Okej. Czy oni będą nas gonić?
Jasna cholera, to prędko jest za nami!
Może... Mam nadzieję, że nie.
Gdzie wsparcie lotnicze?
Wow. To nas ostrzelali trochę, ale...
Obrócić na wszystkie, już! Dawaj koleś, postaraj się! Tak, a masz, a masz, gnoju!
<laughs> Nie wiem, do kogo strzelasz teraz, ale spoko. Ale spoko.
Zbliżamy się do osady. Sprężyć się, panowie!
Kolejne zapisywanie.
Czego mamy się spodziewać? Wywiad nie dostarczył żadnych informacji. Za bardzo martwi ich sytuacja na wybrzeżu, żeby martwić się nami. A jeśli sytuacja się pogorszy, mamy wsparcie lotnicze.
No i właśnie, mamy wsparcie lotnicze. To jest najważniejsze.
Kurde, gdzie się wszyscy podzieli? Nikogo tu nie ma?
Kurwa mać, zauważyli nas!
Pieprzony załóż na wzgórzu!
Uwaga!
Wysiadka z samochodu i spierdalać stąd! Do wzgórza!
Oj, no to było głupie trochę. No to jeszcze raz, nie ma problemu.
No tam!
Checkpoint był niedaleko. Może mi się uda przynajmniej zabić tamtych.
Kurde, gdzie się wszyscy podzieli? Nikogo tu nie ma?
Kurwa mać, zauważyli nas!
Pieprzony załóż na wzgórzu!
Uwaga!
Wysiadka z samochodu i spierdalać stąd! W dół wzgórza! Widzę ich, rozwalcie gości!
Okej.
Pomóż!
Pięknie, wszystko zniszczone, tak jak miało być. Zadanie wykonane kapitalnie. Oj, ale nasze pojazdy nie są w najlepszym stanie, niestety.
Brawo dwa, tu tylna straż. Dowództwo południe planuje ciężki ostrzał pozycji Kirylenki. Próbowałem z nimi negocjować, ale nic z tego, mają swoje priorytety.
Hmm.
Przeciągnąłem sprawę na ile się dało. Wejdźcie tam i zatrzymajcie Kirylenkę.
Tylna straż, tu Brawo dwa, przyjąłem. Słyszeliście, co powiedział. Idziemy!
Pakujemy się pod ogień artylerii. Mamy za sobą bardzo długi, pełen zasadzek dzień. Może ktoś powie chociaż proszę.
Skończ pierdolić, Fritz.
Hehehehe. Boskie.
Jasna cholera! Nie po to tyle przeszłem, żeby kopnąć tu w kalendarz. Dalej! Ruszać się! Nie mamy chwili do stracenia.
Artyleria.
Uwaga! Ostrzał!
Dość wcześnie zaczęli, no nie?
Ruszać się, ruszać się!
To prawdziwe piekło już po nas!
Boże.
Cholera! Załatwmy ich szybko!
Na kawałku nie damy rady.
Zamknij się i kupę drogi, Hagar!
Kurde, no powiem wam naprawdę, robi się nas niesamowita akcja.
Chodźcie, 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 trzymać głowy nisko i ruszać się.
Dobra, jest checkpoint.
Wszystko się tu kurwa pali! Do jazda!
Jest check... Dobra.
Patrzcie. Żołnierze wroga. Zdjąć!
Co, idziemy, nie? Chyba. Wszystkich pięknie. Wow, palę się. Dobra.
Ja pierdolę, kurwy syny!
<laughs> To lubię, to lubię.
Tam! To chyba tunel odpływowy.
Z tego tunelu skorzystamy i my. Przeżył on! Jakim cudem on przeżył? Dobra, zapisywanie. Nie, umarł, okej, umarł. To rozumiem, że umarł.
Mm, dobra. I do góry drabinką. Probably, dokładnie. I kolejna cutscenka, kolejna cutscenka. Wysłuchajmy sobie, co mają nam do opowiedzenia bohaterowie. Albo nic nie mają. Ale raczej mają. Są dosyć gadatliwi, wam powiem. Mamy cię, gnoju.
A, rozumiem. Macie rozkaz wziąć mnie żywcem.
Yeah. Pięknie.
Tak. Dziękuję. Jak się ruszy, zastrzel go.
<laughs> Zawsze to samo.
Hm.
Co proszę?
Mówicie, zastrzel go, jeśli się ruszy, ale tego nie robicie. Powinniście pogodzić się wreszcie z sytuacją.
Sytuacja jest taka, że to my tu mamy broń.
Sierżancie, to manifest okrętowy. Sangre del Toro.
Kto was przysłał?
A, chyba już pora się stąd zabierać.
Przysłał was Aguayo. Zgadza się. To sprytny przeciwnik. Schwytanie mnie tutaj było świetnym posunięciem.
Sierżancie...
Przeciwnik.
Dobrze grał, skoro zaszedł tak daleko. Wy także, muszę wam to przyznać.
Czuję się zaszczyc- zaszczycony. Coś tu pierdzielło.
Gdzie się podział ten cholerny Rasputin?
Zapomnij o nim, ruszaj się!
No i uciekł nam ham na pewno. O Boże.
Kurwa!
Ej, przy mamie też tak klniesz?
Jestem z siebie dumny, Fred!
Ej! Niech ktoś kopnie fajkę, padnięty jestem!
Słodki Jezu, ty szalony pieprzony hipisie!
<laughs>
Oko dzieci, Flynn już leci.
Oj, Flynn zawsze potrafi uratować sytuację, ale Rusek nam uciekł. Sangre del Toro. Del Toro, przepraszam, przez jedno R. A, y, Atacama Desert. No to świetnie, będziemy na pustyni. No i coś przycięło. Tylko na moment.
Już mówiłem, nie wiemy, czy jest martwy.
Miejmy nadzieję, że jest, bo jeśli nie...
No to może opowie nam pan o tym statku.
Sangre de Toro był zarejestrowanym w Panamie frachtowcem. Zaginął w czterdziestym dziewiątym gdzieś u wybrzeży Peru.
I nie wie pan, po co mu ten statek, ani co w nim jest, ani jak znalazł się na pustyni.
Wybaczcie mi moment.
E, Okej, telefon dzwonił, a telefony muszę odbierać. Wznawiamy. Wybaczcie mi.
Powodzenia.
Hej! Chyba znalazłem rozwiązanie.
Przyjąłem. Haggard!
Zniszcz go ze snajpy. Ja chcę strzelać, no dlaczego? Bój się, Rusku. Ojej.
To wasz przystanek, amigos. Dalej już nie polecę.
Świetnie.
Brawo dwa, wynoszę się stąd! Jest zdecydowanie za gorąco. Wróg ma w powietrzu przewagę.
Zawoł dziesiątkę.
Będę na nasłuchu bez odbioru.
Dobra, dowiedzmy się, co oni tutaj robili.
No to jedziemy. Mamy zbadać tą wioskę. Więc tak też zrobimy. Aha. Fuck. Nawrót. Świetnie.
No a więc chcą za pomocą tego zlokalizować Sangre del Toro.
Nadal nie łapię, po co Kirylence jakiś stary frachtowiec?
Pewnie się wkrótce dowiemy. Piekielny jeździec, tu Bravo dwa dwa. Sprawdź tę częstotliwość. zero jeden jeden alfa.
Da, to trzy trafienia. Przesyłam je na waszą mapę.
Wezmę ją z noża. Nie da się. Da się w sumie, ale... Eee... Co mamy zrobić? Zlokalizuj Sangre del Toro. Dobra, jedziemy najpierw tam. Chociaż w sumie nie wiem. Może... Może lepiej tutaj najpierw, wiecie. No, lepiej tutaj, potem się wrócimy najwyżej. Oj, pieszo by to było chodzenia, chodzenia.
Yeah!
Barlow! Jedź w tamtą stronę! Celowali tam te cholerne moździerze!
Przepraszam was, opuściłem strefę walki.
Kurczę, się chcą tego całego pierdolenia.
Jedziemy tak? Jedziemy. God damn it. <laughs> Boskie to jest. Dobra. Yeah, to ja ci w główkę przylutuję. Hehe. God damn it. No, zlekceważyłem teraz sytuację trochę wam powiem. Nie, proszę, żeby nie jechać z tamtego miejsca, błagam. Proszę. O, dobra. Kurde, no. Trzeba szybko rozegrać to natychmiastowo. Dobra.
Cholera jasna, R P G!
Nieźle strzelasz.
Dobra. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Tu jeszcze był jeden. No właśnie, tu był jeszcze jeden i ja go nie widzę za tą mgłą niestety i tu by było dobrze mieć snajperkę. Ale jest pewna myśl. Szybko na granatnik. I rozwalić te budynki po prostu. No w sumie to nie jest dobra myśl. To nie jest dobra myśl raczej. O, goddammit. Wiecie co? Ja rozwalę tego pierwszego snajpera po prostu.
No goddammit, oni są z tyłu, a ja oczywiście jestem z przodu i od razu ginę, no super. O Boże.
Snajper! Spadnij!
Przygwoździć ich!
Ja też się wycofam, a co? Dobra.
Samą dziesiątkę!
Tamta pała padła.
Nie podnosić się!
Ty, oni na te kamienie sobie weszli.
R P G! Rozwalcie go!
Mam tu jednego! Nie dajcie im odetchnąć!
Yeah. Tak. Teraz ja bombarduję tamten budynek. Okej. Mm.
Załatwcie go!
Gdzie? O, trafiłem. Już? Nie, to nie, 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 nie.
Co do jasnej! Snajper!
Jeszcze, niestety, jeszcze nie. Kurde, no ja nie wiem.
Snajper! Kryć się!
Snajper, kurde, kurde, snajper. No fajnie, tylko jak ja mam tego... Ten sobie wszedł na kamienie, w ogóle z dupy, nie wiadomo jak.
Cholera! Snajper!
Tu jesteś, miśku.
Już po nim!
Dobra. Poczekajmy chwilę. Okej.
Chociaż w sumie wiecie co, tym autem można by było przejechać, albo i nie. Nie no, trzeba iść normalną drogą. Nubie z R P G-iem.
Problem!
Kurde. Mam dla ciebie niespodziankę.
Padnij! Ogień wroga! Snajper! Widzicie go? Preston, jesteś cały?
Dobra. Okej. Więc tak, tu ci padli, ale tu ktoś na pewno jest.
Wygląda na to, że tamta ścieżka prowadzi do anteny. Kurde, jeśli ktoś nas zauważy, do samego końca nie będziemy mieli gdzie się schować.
Coś tam się rusza!
Kurde, pierdzielę, jadę.
Czysto!
Wow. Goddammit, jedź. Fuck, pieprzone drzewo. Nie, zgliczowałem się, zgliczowałem się. Nie, dobra. Okej. Jadę.
Tu jest jeden! Snajper! Padnij!
Ojej, jej, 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 jedź. Mówię, powiedziałem jedź. Co jest? Nie. No i to chyba niestety koniec. Chociaż może zdążę, nie zdążę. Dobra, ale jest tam checkpoint, jest tam checkpoint, to jest najważniejsze, że jest tam checkpoint. Sangre del Toro. Już jest niedobrze od tego.
Snajper! Kryć się!
Trzeba przygwoździć wroga!
No wyłaź.
Wszyscy dostali!
Okej. Jedziemy cywilizowaną drogą.
Widzę pomieszczenie kontrolne. Sweetwater, rację.
Okej, no wjechałem tam. Spoko, tam są wrogowie, a my... No dobra, w sumie... Co mnie to obchodzi? Najważniejsze?
Wiem, że to jeden z tych przycisków.
No i znowu, patrzcie, jak są cicho te dialogi teraz. Nie wiem, co jest naprawdę nie tak.
Hmm, jasny gwint.
To nie tylko wy macie tak cicho, ja, to, ja również tak mam i tak się nagrywa niestety.
Bym się nauczył. Aha, jest. A teraz jazda mi stąd. Dalej sam sobie poradzę.
Okej. Eee, czy idzie ktoś ze mną? Idzie. Okej. Jedziemy. Jedziemy tam, gdzie mamy jechać. Wow, no gdyby te auta wybuchały, znaczy wybuchają, no to już byśmy byli, powiem wam, daleko w niebie. Tam ktoś był. Jezu, co tu się dzieje? Jezu, alla meriada. R P G, mówicie? No dobra, walić R P G, jedziemy do przodu. Ojej. Chyba umrę. Albo nie. Albo tak. Goddammit, skacz! Dobra. Nie. Spierdzielajmy stąd. Jest, dobra. Tu jest bezpieczniej. Tu jest bezpieczniej o wiele. Kolejne Sangre del Toro. Del Toro, bo czemu mówię Torro? Tak do dupy brzmi jak, nie wiem, jak kupa. Co? Co ja mówię czasami? Okej. Czekajcie, tu jest coś.
Dokładnie, jest checkpoint. No to może być dla nas nieprzyjemnie. To jest nasz śmigłowiec, a ja strzelam jak debil. Pewnie wzbudziłem, wzbudziłem
Na górze są ludzie!
wszystkie śpiące dziewice. Wow.
Nosić się!
Ci se tam stoją. Seriously? Dobra. Ty raczej tego już nie przeżyłeś.
Trafiłeś go!
Ba. Wow. Kurde, chciałem go nożem zabić.
Czysto!
Dlaczego? No dobra, ciśniemy za naszymi kompanami. Zapisywanie, świetnie. Kolejny checkpoint. I ja, moi drodzy, zaraz zakończę chyba. Ponieważ robienie krótkich odcinków jest naprawdę o wiele lepsze. Wy, mam pewność, że wy to obejrzycie do końca, a mi to jest łatwiej zrenderować po prostu. Za mną ktoś idzie, idzie. Co ja zrobiłem? <laughs> Spadłem, spoko. Ci sobie spokojnie idą. Eee, zapisywanie.
Stać, stać! Bo dostaniemy! Nadlatuje śmigłowiec! Trzymać się nisko, nisko! To szaleństwo!
No. Nie ma szans, żeby tam granat doleciał, chociaż... Jezu. No jest ostro, jest naprawdę bardzo ostro wręcz. Dobra, ta gra mi już chyba niczym nie zaskoczy. Giń.
Wow. Okej, moi drodzy, ja wam podziękuję w tym miejscu. To by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że, że odcinek wam się podobał. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych. Trzymajcie się, bye bye.